Konferencji prasowej po meczu Zaksa Lotos Trefl Gdańsk. Jako pierwszy zaproszę gospodarza gości, Boże, kapitana gości.
O, jednak trema.
Jest trema Bartosza Gabryszewskiego.
No cóż, na pewno bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa. Spodziewaliśmy się bardzo trudnego meczu. Wiadomo, że Zaksa to w tej chwili czołówka, jeśli chodzi o Plus Ligę. Tak więc no, dla nas bardzo cenne punkty, wywiezione z bardzo trudnego terenu. No ale to już jest przeszłość. Zaraz kolejny mecz w Lidze Mistrzów, tak więc no, tak jak mówiłem na ostatniej konferencji prasowej, ta liga pędzi jak szalona. Trzeba się już teraz skoncentrować na, na kolejnym spotkaniu. Jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni. Dziękuję.
Prowadzący.
E, kapitan gospodarzy Dominik Witczak.
Jeszcze raz. Dzień dobry. E, no co, <laughs> nie jest mi miło pierwszy raz skomentować mecz przegrany. E, niemniej jednak no, drużyna z Lotosu naprawdę zagrała dzisiaj dobre spotkanie. Mieliśmy swoją szansę na pewno, bo, bo po tym pierwszym secie odwróciliśmy to na swoją korzyść. Zaczęliśmy grać lepiej, wywierać presję e, w każdym elemencie praktycznie i kończyliśmy bardzo dużo trudnych piłek wysokich. Graliśmy bardzo mądrze. Niestety zabrakło kontynuacji tego wszystkiego, bo, bo od y, połowy bodajże chyba czwartego seta, może nie, nie w samym środku, ale przytrafiła nam się seria błędów, takich, których y, na co dzień nie, nie popełniamy i na pewno nie w takiej ilości, czyli dużo piłek e, nieskończonych na pojedynczym bloku, e, bądź pomyłek bezpośrednio, także nawet nie, nie musieli e, pracować na kontrze. I, i, a trudno było ich jakby złamać na przyjęciu. Przyjmowali piłki i robili przejścia za każdym razem. Może przy, przytrafił się jeden przestój czy dwa, ale to po jednym punkcie my niestety traciliśmy te punkty już troszeczkę bardziej seriami. I no, no szkoda, szkoda, bo, bo przez te właśnie nasze błędy padła, padła trochę atmosfera w, na, na tym boisku. Troszeczkę za, za bardzo się chyba nimi przejęliśmy i nie potrafiliśmy już odwrócić tej sytuacji do końca tiebreaka. Także no, tak to, tak to wygląda, tak powinno wyglądać na najwyższym poziomie, że ten, kto robi mniej błędów, szczególnie w końcówkach, ten wygrywa. No, rzadko jest taki komfort, jak mieliśmy e, chyba w, w trzecim secie, gdzie wygraliśmy wysoko, żeby prowadzić i mieć cztery czy pięć piłek setowych. No, normalnie wygląda to tak, że są jedne, dwie i trzeba je wykorzystać. Jeżeli robi się błąd, to się przegrywa seta, a niestety w konsekwencji mecz, więc gratulacje dla rywali, bo, bo nie mieli na pewno łatwego meczu, ale, ale zasłużyli na to zwycięstwo, bo lepiej rozegrali końcówki.
Dziękujemy. Kapitan gości Bartosz Gabryszewski, bardzo proszę.
Już był, już był, już był jako pierwszy.
Był, tak? No to przechodzimy do trenerów. Andrea Anastasi, bardzo proszę. Tłumaczem Bartosz Gabryszewski po angielsku.
Translation. Ah, okay. <clears throat> Uh, it was really difficult match for the both team, honestly. No, we know exactly, uh, especially this season, no, to play this match is really hard because we know exactly that the point that we get is important for the ranking and especially for us that uh, we play ten official match and eight outside. It's not easy. We are every time on, on the bus, every time on the plane, every time in, in the other gym. It's really complicated, the situation, but I'm really happy for the guys, especially this season. I'm more happy because I have a lot of uh, uh, players that can compete. I have a lot of players that can help the team, and this is very, very important for me.
Trener mówi, że to był bardzo ciężki mecz dla obu, obu drużyn. Bardzo cenne zwycięstwo, e, tym bardziej, że z dziesięciu ostatnich meczy e, osiem graliśmy na wyjeździe, praktycznie nic u siebie, jesteśmy cały czas w podróży.
Capitano.
E, bardzo cieszy trenera to, że, że mamy dużo szerszy skład niż e, chociażby w zeszłym roku. Każdy, kto wchodzi na boisko, może coś wnieść i, e, i to zaważyło na, na wygranej.
Sì.
W wielkim skrócie. Dziękuję.
Dziękujemy. Trener gospodarzy Fefé de Dias.
Bene, io intanto faccio i complimenti ad Andrea, alla squadra di Danzica, hanno giocato una, come anche noi, insomma, abbiamo giocato, lottato in questa partita. Lo sapevamo, sapevamo che c'era da combattere eh, contro una, una delle migliori squadre di questo campionato.
Gratulacje dla Andrei. My spodziewaliśmy się tego, że ten mecz będzie ciężki, trzeba będzie walczyć z całych sił. Jest to jedna z czołowych zespołów drużyn w, w Plus Lidze i ona nigdy nie oddaje pola, także spodziewaliśmy się ciężkiego meczu.
Abbiamo reagito bene al primo set giocato, diciamo, da noi male e da loro bene, tutte e due le cose messe insieme, e quindi abbiamo reagito, secondo me abbiamo provato a girare la partita, poi il quarto set è stato molto combattuto, ma insomma alla fine è chiaro che queste partite chi gestisce meglio alcune situazioni poi le vince. Per me è importante vedere la mia squadra giocare come è stato contro Resovia, contro Danzica, perché chiaramente il nostro obiettivo è raggiungere queste squadre e quindi per noi queste partite sono importanti per capire a che livello siamo, cosa dobbiamo migliorare, cosa dobbiamo continuare a, a lavorare.
Więc ja też teraz powiem w skrócie, zareagowaliśmy bardzo dobrze, bo jeśli chodzi o pierwszy set, my zagraliśmy bardzo słabo, a Lotos Trefl bardzo dobrze i zareagowaliśmy bardzo dobrze w ten sposób, że odwróciliśmy to trochę, przejęliśmy inicjatywę. No i niestety w czwartym secie no tak się dzieje w, tej, w tym, że jeżeli się odda inicjatywę, my trochę przestaliśmy grać i, i Lotos to wykorzystał.
Ja się cieszę, że widzę zespół, który cały czas walczy, tak samo było jak w meczu z Rzeszowem, tak i tutaj zespół walczył, bo my, naszym celem jest walka właśnie z, taki, z tymi zespołami z czołówki i, i ja jestem
Andiamo col bertotto sabato. Tre minuti e tre cose
Telewizor l'anno scorso.
zadowolony z tego, że za każdym razem gramy i walczymy.
Io che giochi sull'alto livello dove ci sono.
L'ultima cosa, volevo salutare e ringraziare Ciccio perché dalla settimana prossima si trasferisce.
Ciccio because it's fat, no?
Ciccio, no, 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 no,
No, because I'm so
Ah, sorry.
Ciccio è...
I'm sorry, I'm sorry.
Ah, Dominique, Dominique, Dominique il nome.
E, Dominik.
È
I teraz
too late, too late, <laughs>
stato un, pi- un
It's not
too late, everybody get it.
piacere.
Grobina is Ciccio, not because it's uh, Dominic, it's because it's Ciccio.
<laughs> No, Dominique. Eh, lo voglio ringraziare perché è stato comunque un giocatore, mi ha fatto molto piacere allenarlo, sempre grande professionalità a
to zacznę.
But I'm not happy because he have to play another time in front of me.
disposizione della squadra. Eh? Sono, no, non sono contento.
Non sono contento.
To zacznę od końca, żeby jeszcze podtrzymać trochę w,
Non lo faremo giocare contro di noi.
Maybe after he changed team, he go to Mercato.
w, w emocjach. Była dyskusja, dlaczego Ciccio. Ciccio po włosku to jest gruby, ale doszli do wniosku, że to nie od tego. Dominik wcale Ciccio nie jest. Andrea jest niezadowolony, bo po raz kolejny będzie musiał zagrać przeciwko Dominikowi, a zmierzając do setna, w imieniu, trener w imieniu swoim i całej drużyny chciał bardzo mocno podziękować Dominikowi za to, w jaki sposób przychodzi, podchodził do treningów.
Ciccio Taca, Ciccio Taca.
Był zawsze wielkim profesjonalistą i, i zawsze był, pracował na sto procent na, swojej, na, na treningach i dawał z siebie wszystko. Dał tej drużynie bardzo wiele przez ostatnich ładnych parę, parę lat, a w
Infatti certe volte mi succede che dico alcune cose e parlano in inglese.
I joke with him, I said, it's like Korea.
poniedziałek niestety dokonuje transferu i
Secondo
Korea, because he,
odchodzi z zespołu.
me ci aggiunge qualcosa lui.
he short, he should take short and he make a translation very long.
Yeah.
Maybe he make a translation, he, he talk long and make a
To mandatowe.
Dove? Ah, non lo so.
translation short. It's like Korea. This is Korea.
I don't know.